Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Czy to jest tak, że tracicie dwa punkty, czy jednak zdobywacie jeden?
No, myślę, że graliśmy yy, o zwycięstwo i to my dzisiaj straciliśmy dwa punkty, więc yy, na pewno nasza gra mogła wyglądać lepiej. Myślę, że yy, ta końcówka yy, spotkania yy, w miarę, w miarę niezła, ale, ale siedemdziesiąt minut myślę, że musimy przyspieszyć nasze granie i, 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 i stwarzać na pewno więcej sytuacji.
Ten rzut karny był takim chyba momentem, który mógł odmienić to, to wszystko, jednak się nie udało. Taka jest piłka, prawda?
No dokładnie tak, no mieliśmy dzisiaj sytuację, żeby, yy, żeby ten mecz wygrać i no czasem się zdarza, żeby rzutu karnego nie strzelić, potem druga sytuacja też, też moja yy, niewykorzystana i no i niestety jak takiej sytuacji się nie strzela, to, to nie możemy wygrać meczu.
Rozumiem, że przed wami jeszcze trzy spotkania. Wszystko się może zdarzyć i cel się nie zmienia, prawda?
Jasne, że się nie zmieniamy, gramy dalej yy, yy, o to, żeby jak najwyżej być w tej, w tej tabeli. Zostały nam trzy mecze, zrobimy wszystko, żeby, żeby te trzy mecze wygrać i zobaczymy, co to da.
Dzięki.